Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Ty twierdzisz, czy ty stoisz na stanowisku, że samochody elektryczne mają więcej udogodnień dla kierowców niż samochody z napędem konwencjonalnym.
Mhm, tak.
Zamieniam się w słuch. Przekonaj mnie, być może widzów.
A tu twierdzisz inaczej?
Uno.
No to taki temat wakacyjny trochę.
Mhm.
Popuścimy sobie trochę wodze.
Ale trzymajmy się realiów.
No dobrze. Wiesz co, ostatnio byłem świadkiem takiego zdarzenia, jak młody kierowca wyjeżdżał z jednej z galerii handlowych w Warszawie, z parkingu podziemnego, który ma dosyć stromy wyjazd. I jechał samochodem z manualną skrzynią biegów i no, oczywiście miał sprzęgło. I gdzieś tam się musiał zatrzymać, żeby przepuścić pieszych. No i ciężko było mu ruszyć znowu. Oczywiście to nie dotyczy, wiem, automat tak, no ale w elektryku było jeszcze sprawniej, bo byłoby jeszcze sprawniej, bo tam już w ogóle nic się nie dzieje.
Automat, każdy automat załatwia tę sprawę.
Puszczasz gaz i samochód sobie stoi, czekasz, ty wciśniesz i wyjedziesz.
Mhm.
I to dotyczy, masz rację, dotyczy to też samochodów z automatyczną skrzynią biegów. Niemniej jednak elektryk lepiej pasuje tutaj.
Dobra, trochę na siłę ten argument, ale okej, no dobrze, no każdy samochód elektryczny jest samochodem z automatyczną skrzynią biegów, no więc
No tak można powiedzieć w dużym uproszczeniu.
tak.
No tak.
Dobra, powiedzmy, że komisja przyjmuje twój argument. Dalej.
No wyobraź sobie, że mamy samochód, który ma elektryczny, który ma gniazdko 230 na pokładzie.
Kia.
Też.
Mhm.
No, są też spalinowe, które mają, no ale jakby przydatność tego gniazdka jest ograniczona, bo akumulator 12-woltowy szybko się wyczerpuje i nawet jeżeli zostawisz takie gniazdko włączone, a niekoniecznie coś do niego jest podłączone, to potrafisz ten niskowoltowy akumulator wyładować dosyć szybko, ale masz gniazdko 230 o całkiem dużej mocy, z której możesz nawet palić małego grilla elektrycznego.
Mhm. To ten argument komisja przyjmuje znacznie lepiej. Tak.
Znacznie lepiej.
Znacznie lepiej, bo to nie chodzi o to, że jest to gniazdko, tylko rzeczywiście no dłużej podziała, tak można powiedzieć. Mniej szkód ewentualnie narobi.
Wyobraź sobie, że jesteś prywatnym detektywem albo pracownikiem służb specjalnych, jest albo tęgi upał, albo sroga zima, no i siedzisz w samochodzie i prowadzisz obserwację.
Mhm.
No i normalnie, wiesz, włączony silnik, z rury leci dym ze spalinówki.
No. Pan Michał się rozpędził dzisiaj.
Widać, wiesz, <laughs> widać, że ten samochód pracuje, a tak w elektryku gasisz światła, siedzisz sobie, klimka chodzi, jest albo chłodno, przyjemnie, albo jak jest zimno, to masz ciepło, przyjemnie i prowadzisz sobie obserwację.
Mhm. No to jest bardzo, poczekaj, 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 bo tutaj śmiechy śmiechami, obserwacje obserwacjami, ale to jest bardzo fajny argument, gdyż wedle polskiego prawa, kodeksu ruchu drogowego, nie można ogrzewać samochodu na postoju z włączonym silnikiem, bo wiesz, możesz dostać mandat. A tutaj w przypadku elektryków rzeczywiście ten argument odpada. Znaczy pewnie rzadko się zdarza, że takimi mandatami kierowcy są karani. Mówię to, tak mi się przynajmniej wydaje, mówię to z doświadczenia, ja nigdy takiego nie spotkałem, ale rzeczywiście to Tu ten argument jest lepszy.
Lepszy jest. Czyli do tego, żeby mieć większy komfort, to sobie siedzisz po prostu w samochodzie, który utrzymuje komfort.
Mhm.
Tak, ten argument jest zdecydowanie trafiony.
Mhm.
Ja sam używam, jak zawożę dzieci zimą na treningi, muszę na nie poczekać, to sobie siedzę w ciepełku i jeszcze nie kopcę do atmosfery w taki sposób na wprost.
No. 4.
4. Infotainment, widzisz, i to jest znowu taki trochę, to jest znowu to, co chcę powiedzieć za moment, to jest znowu trochę taki trend, który w samochodach elektrycznych rozwija się szybciej niż w samochodach spalinowych.
Ja
Mianowicie mnogość aplikacji na infotainmencie jest znacznie większa niż w przypadku aut spalinowych. Mało tego, pojawiają się gry, więc możesz sobie umilić czas, na przykład na ładowanie, grając w jakieś swoje ulubione gry typu szachy i inne, aczkolwiek nie możesz tego <laughs> zrobić w samochodzie spalinowym, bo tam go nie ładujesz, więc nie potrzebujesz, ale w innych sytuacjach możesz sobie z tego skorzystać.
wiesz co, zgodzę się z tym, natomiast nie łączyłbym tego tylko i wyłącznie z tym, że to jest kwestia samochodów elektrycznych, tylko bardziej bym poszedł o krok dalej, że najbliższą przyszłością motoryzacji są auta elektryczne i dlatego deweloperzy piszą więcej aplikacji pod kątem platform dedykowanych do samochodów elektrycznych niż do samochodów spalinowych, których będzie się coraz mniej pojawiało na rynku. Więc wiesz, to nie jest według mnie tylko... Oczywiście można to bardzo uprościć i powiedzieć, że więcej aplikacji będzie dla elektryków. Tak, to prawda, ale jest to spowodowane <laughs> tym, że po prostu będzie ich się więcej produkowało.
Być może tak. No i istotna cecha moim zdaniem, taka jedna z najbardziej istotnych, to jest to większa dowolność czy większa swoboda przy projektowaniu auta elektrycznego.
Mhm.
O tym już wielokrotnie mówiliśmy.
Moment, moment, moment. Mówisz o udogodnieniach dla kierowcy.
A dla kierowcy.
Kierowcy nie projektują aut elektrycznych.
Ale poczekaj, ale projektant, który go projektuje, ale nam wyszło masło maślane, ma zdecydowanie więcej możliwości niż przy aucie spalinowym, ze względu na to, że tego sprzętu jest mniej.
Hello.
No tu rozmawialiśmy wielokrotnie.
Mhm.
Nie ma wału, silnik jest mniejszy i tak dalej, i tak dalej. Więc może to auto stworzyć bardziej przyjaźnie dla kierowcy, czyli w mniejszym samochodzie większe auto.
Tego argumentu komisja nie kupuje.
Nie kupuje?
<laughs> Nie.
Nie kupuje.
Nie, bo to miały być przywileje dla kierowcy. Funkcjonalności dla kierowcy. To ja bym zamiast tego bardziej dołożył, oczywiście w autach spalinowych też się z tym spotykamy, ale nie we wszystkich, a w elektrykach, do których jest aplikacja, to jest jakby podstawowa funkcjonalność, to jest możliwość chłodzenia za pośrednictwem aplikacji.
W sposób ekologiczny.
To jest bardzo fajna funkcja i ogrzewania.
A przyspieszenie? No dobra, no to jak już tak schodzimy, wiesz, nisko, to a przyspieszenie?
Lepsze niż w spalinówkach?
Tak, ale zaraz krytycy się pojawią i powiedzą, że jest to kij obosieczny.
Dlaczego?
Bo ci, co nie potrafią jeździć, mogą sobie zrobić kuku.
No Boże święty, jak ktoś będzie chciał, to w drzewo wiedzie, tak?
Mhm.
No tak, no ale jak...
Tak, ale jest ten argument komisja przyjmuje.
Przyjmuję.
Tak.
Przyjmuję. A powiedz mi, a taki argument, że nie tracisz energii podczas hamowania, czyli ta para nie idzie w gwizdek, tylko po prostu odzyskujesz i ładujesz, czyli odzyskujesz sobie trochę energię.
I mniejsze koszty eksploatacyjne związane z zużyciem klocków. Ten argument komisja też kupuje.
Na przykład. Też kupuje komisja. Czyli na razie jesteśmy do przodu.
No poza dwoma, no ale staraj się dalej. Na razie jeszcze nie masz oceny celującej.
A lepsza trakcja?
Zgadza się.
Lepsza trakcja nie tylko dlatego, że samochód jest cięższy przez baterię, ale dlatego, że łatwiej nad nim zapanować.
Mhm. Najlepsze prowadzenie i dociążenia.
No, prawda? I lepiej się pokonuje zakręty.
Mhm.
Komisja kupuje?
Tak.
No to mi się skończyły pomysły. Może komisja ma jeszcze jakieś. Albo pytanie ma komisja. Czy ma komisja jakieś pytania odnośnie samochodów elektrycznych?
Dlaczego się palą?
No, a inne? <laughs>
<laughs> Nie, tutaj już się wygłupiam.
Mhm.
To jest temat na zupełnie inny odcinek, żeby porozmawiać o mitach, tak, o mitach związanych z pożarami samochodów elektrycznych.
Inny odcinek, żeby pokazać, że się nie palą. No, o mitach. Mhm.
Komisja ci dziękuję.
A dziękuję komisji.
Cześć Michał.
Spokojnych wakacji.